Świadomość rzeczywiście, żeby jak dana substancja się przekształca już w naszej skórze i do czego ona doprowadza, jest niezmiernie istotne. Tak jak na przykład najbardziej znana i popularna substancja przeciwstarzeniowa retinol, prawda? I rzeczywiście w naszej tkance działa kwas retinowy, który jest bardzo ważny w tym przebiegu właśnie działaniu anti-aging dla naszej skóry. Ale no retinol, który nakładamy na skórę, też jest substancją drażniącą i żeby on przekształcił się w naszej skórze do kwasu retinowego, musi się coś zadziać. No i cóż? Cóż tam ma się zadziać, tak?
No właśnie, co się zadziać musi?
Więc rzeczywiście w tych procesach biochemicznych on się przekształca w takie inne formy, właśnie też jak retinaldehyd i dopiero później właśnie w kwas retinowy. I ta substancja dopiero działa w ten sposób, że regeneruje nasze komórki, zwiększa proliferację, czyli namnażanie się tych komórek, wymianę naskórka. Dzięki temu uzyskujemy właśnie taki młodszy, promienny wygląd. A to jest substancja bardzo aktywna, oddziałująca na nasze komórki bezpośrednio właśnie w środku tych komórek.